Siemaneczko moi kochani, ależ normalnie cudownie nam się dzisiaj udało. Jeszcze tego wieczoru możemy ujrzeć, e, albo nie powiem inaczej, nowy quest ujrzał światło dzienne. I my również go możemy ujrzeć, możemy go nawet zrobić, ponieważ od parunastu, może nie parunastu, od paru minut mamy dostępnego questa u naszego małego wodza Wielkiego Niepokoju, czy tam mały wódz Wielki Niepokój, tak? Może źle to odmieniłem po prostu. No i, <clears throat> no i możemy zrobić tego questa, no co tu dużo mówić. Nie ma żadnej jeszcze solucji, ponieważ no dosłownie parę naś... no kurde, co ja mówię. Parę minut temu został edyt, edytowany post w blogu technicznym i na podstawie właśnie niego się dowiedziałem. Wchodzę w temat i tam też dopiero wszyscy się dziwią, że już jest i w ogóle fajnie, pięknie, także teraz będą przez pół godziny się cieszyć, a ja będę próbował coś sam wykminić. Także przejdźmy do rzeczy. Uwaga, otwieram trzysta siedemdziesiątą dziewiątą naradę wodzów i administracji terenowej. Czy można się przyłączyć? Nie zostałeś jeszcze przyjęty do grupy, tylko członkowie rady mogą brać udział w zebraniach. Blada twarz nie może być członkiem rady. No i tutaj. Tak, ale najpierw blada twarz musi zapalić z radą fajkę pokoju. Zgoda. Będzie polegała w paleniu fajki, której nie mamy. A, czyli my będziemy musieli... To straszne egoista, poza tym on jest na wojennej ścieżce z bladymi twarzami. Ale nie smuć się, gdy zdobędziesz tę fajkę, na pewno ją z tobą zapalimy. A skąd mam wytrzasnąć? Zrób ją sam lub każ innej bladej twarzy ją zrobić. I co mamy w naszym questie? Quest nazywa się Wypal z Indianami fajkę pokoju i pierwszym zadaniem jest znaleźć w mieście kogoś, kto zajmuje się wyrobem przedmiotu z drewna. No i tak, rozkminiłem <clears throat> właśnie przed chwilą, no kto może się zajmować drewnem na tej mapce? No i pierwsze, pierwsze moje skojarzenie to były trumny. No to także teraz wybierzemy się tu, gdzie robi się trumny, a robi się je właśnie tutaj. Czy, czekajcie, to jest no chyba z nim, czekajcie. Eee, nie, to nie, czekaj, on chyba nie jest tutaj od trumien, może tutaj w środku ktoś będzie. Jest Bill Grimstone. To pójdźmy do niego. Witaj, Kfighter, w czym mogę ci pomóc? Wykonujesz pewne przedmioty z drewna, może potrafiłbyś wystrugać dla mnie fajkę? Czyli trafiliśmy w bingo. I mamy fajeczkę. Czy ja wyglądam na dziadka, który od czasu do czasu robi sobie... No już w takim razie, kto mógłby mi sprzedać fajkę do palenia na przykład tytoniu? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, ale myślę, że powinieneś szukać takiej osoby poza naszym miasteczkiem. Tu raczej żadnej fajki nie dostaniesz. No i zostaliśmy, że tak powiem, okrutnie zbiczowani.
Zhejtowanie, jak to teraz jest na czasie, takie słowo. No i po prostu nam nie pomoże nasz Bill Grimstone i musimy, będziemy musieli sobie poradzić sami dalej. Poszukaj w krainie rzemieślnika, który zajmuje się wyrobem i sprzedażą przedmiotów z drewna. Tak mamy napisane tutaj. No i co, gdzie i jak mamy się teraz udać? Oto jest pytanie. Gdzieś poza mury, poza mury miasteczka, no może nie mury, ale poza nasze miasteczko, więc najpierw musimy w ogóle się stąd wycofać i polecieć sobie do Ithan. A więc szybki teleporcik. <clears throat> No i, że tak powiem, pierwsza myśl to oczywiście Huslin, który robi łuki, czyli pracuje z drewnem. O, i jest opcja, no po prostu cudownie. Potrzebuję drewien-, drewnianej fajki. Zapasy drewna. Będziemy zagadać z jakimś drwalem. Jakiś drwal. No to, że tak powiem, pierwszy drwal, którego znam, to jest dwar, drwal Edgar albo Edgard. Już nie pamiętam, ale u niego kiedyś questy robiłem. On jest gdzieś tutaj. Chyba że to nie o tego chodzi. Tak jest, widzę dużo ludzi, więc to chyba musi być ten. To jest Edgar. I prosimy o trochę drzewa. Mówimy, że możemy zapłacić. I ma... A, musimy poczekać pięć minutek, więc czekamy i zobaczymy, co dalej będziemy musieli czynić. No i po pięciu minutach otrzymujemy nasze drewno dębowe i patrzymy do questa, zanieść otrzymane drewno Huslinowi. No zapewne on zacznie nam robić już naszą fajeczkę i zobaczymy, co dalej będzie się działo. Także tytryn, do Huslina czym prędzej lecimy. Mhm. Jest nasz Huslin. Mam dla ciebie materiał na fajkę. Dobra. Co, tak? Sękatego kawałka jeszcze nie widziałem. Daj mi z pięć minut. No to niestety musimy odczekać kolejne pięć minutek. No i mamy już naszą fajeczkę. Oczywiście kolejne pięćset sztuk złota straciliśmy, ale mamy sękatą fajkę, z którą możemy wrócić do naszego małego wodza. Czyli musimy znowu do Karkahan, skąd szybki teleporcik na mapkę eventową, gdzie już będziemy mogli szybko do niego się dostać i zobaczymy, czy to już koniec, czy coś jeszcze mamy zrobić na dzisiaj. Tak, teleporcik. Karkahan, gdzie to jest? Tutaj. Karkahan. Billy, Crash i mapka eventowa.
No i tutaj ładniutko, piękniutko. Lecimy sobie do naszego wodza wodza. Gdzie jest nasz wodzu wodzu? Jest nasz wodzu wodzu. I jemu możemy oddać fajkę. Niech będzie. Teraz blada twarz musi przynieść trochę ognistej wody. Wypal z Indianami fajkę pokoju. Odwiedź salon i zdobądź dla Indian ognistą wodę. Hmm. No to lecimy do salonu, no co tu dużo mówić. Lecimy do salonu. A gdzie jest salon? Salon to było tam na samej górze, także lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Tak, dobra. No i wchodzimy do salonu. No a kto może nam sprzedać yy, cokolwiek jak nie barman, do którego możemy podejść po prostu. Ja już chciałem gdzieś naokoło lecieć. Yy, czy chcemy coś na wynos? Jakaś ognista woda? No. I dostajemy tutaj beczkę z zepsutym winem. Czyli prawdopodobnie z dobrym, mocnym, z dużą zawartością alkoholu winem, które odniesiemy do naszego małego wodza. Gdzie jest nasz wodzu? Gdzie jest nasz wodzu? Tu jest nasz wodzu. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zniknął? Jak to zniknął? Jak to zniknął? A, dobra, już wiem. Można go zabić. Po zrobieniu questa ludzie go zabijają. Mogą go zabić i ktoś go właśnie zabije, więc musimy sobie odczekać, więc nie macie się co martwić, że zniknął i go już nie wró- i już nie wróci, bo naprawdę za chwilę powinien się zrespić. No i jak mówiłem, tak się stało. Dosłownie po dziesięciu sekundach już się zrespił. Teraz tytoń. Musisz namówić siedzącego byka, żeby dał ci trochę tytoniu. Wyciągnij od siedzącego byka kilka osuszonych liści tytoniu. A gdzie jest nasz byk? On też gdzieś tutaj jest niedaleko, chyba on jest na górze. Bo to też jest jeden z tych fajnych kurczaczków. Także pójdziemy gdzieś, może gdzieś tu będzie. Jest siedzący byk. Potrzebuję suszonego tytoniu. Nie. Co mogę zrobić? Nic. Nie jestem głodny, no może trochę. Tatanka. Chcesz mięso z bizona? Tatanka. I chyba musimy załatwić mięcho z bizona. No z bizona, z tatanka. Fajnie się to tak brzmi, tatanka. Więc tatanki są gdzieś tutaj na dole. Bo co chwilę widzę, że ktoś je zabija. O, nawet tutaj jest jeden, więc ja go zabiję. Ale nic mi nie dodło. Także one gdzieś tutaj się respią, więc trzeba chwilę poczekać i zaraz zdobędziemy owe mięcho. O, tutaj jest kolejny. He, he, he. Tatanku. Oddaj mi mięcho. Tatanku. O, widzę, że tutaj już elita się z... Mój tatanek. Please, please. No nie. O, jest mój. A, pudło.
Tak powiem, Margo Map i możecie lecieć. No jak to pusty, no? Ile tych pustych tatanków? No gdzie są tatanki? Dobra, to ja sobie pobiję tatanki, jak już coś zrocę, to wam pokażę. No i udało się jakimś cudem zgarnąć mięso z tatanki. No teraz po prostu ludzi jest więcej niż tych potworków, bo są to, to są bizony, tak? To chyba są bizony, no mniejsza o to, tych tatanków jest chyba sześć albo pięć. Także odnaleźć je to jest po prostu teraz, na tą chwilę, no to masakra. Ale jak już się uda zabić, one mają dwudzieste levele, więc każdemu się uda, to z mięchem możemy się udać i otrzymamy nasz ususzony tytoń. No i teraz już, że tak powiem, możemy na spokojnie zakończyć naszego questika. Ponieważ jest to już chyba koniec, tak mi się wydaje. Jest i nasz, mam ususzony tytoń. No i udało nam się wszystko. Otrzymaliśmy trochę expa, trochę złotka, punktów honorków oraz miksturę. Oczywiście złote jajka też. Tak więc to tyle. Co jeszcze teraz możemy tutaj ciekawego zrobić? E, uwaga, otwieram trzysta, się opowiem ten kawał. Ten o gąsce, ale wódz, no ja przepraszam. No i to chyba tyle, nic już więcej nie zrobimy. Także dzięki za uwagę, czekamy na kolejne questy. A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry kropka p l, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.